Patrzcie, wszystkie skutery, wszystkie elektryczne. Nie można to w ogóle w Shenzhen mieć spalinowego skutera.
Tak, jeżeli mówimy o samochodach, tak? Czyli samochód, który by sobie chciał przejechać Hongkong, Shenzhen, czyli wyspa i kontynent, no to niestety musi mieć dwie blachy, no i te blachy kosztują w granicach na polskie około od pół miliona złotych minimum.
Tak. Tu jest tyle rzeczy ciekawych, że żałuję, że nie mam miejsca w plecaku, bo jest tak tanio ten sprzęt cały. Siemanko, witam serdecznie. Jesteśmy właśnie z Shenzhen. Jest z nami Piotr, który się tutaj nami opiekuje. Pokaże nam dzisiaj dużo ciekawych rzeczy. Niestety muszę od razu powiedzieć na samym początku, nie wejdziemy do fabryki ze względu na to, że dzisiaj jest niedziela. My kompletnie zapomnieliśmy o tym, że jest niedziela. Fabryki są zamknięte, ale to nic. Piotr już wymyślił nam coś innego, żeby zastąpić to po prostu ciekawymi miejscami i targiem z elektroniką. Za to, że dzisiaj jest niedziela, pokażemy targ z elektroniką, co można tutaj kupić i dodatkowo jeszcze wieczorem ma być pokaz świata tutaj w Shenzhen. To, z czego słynie, to też. Patrzcie, gdzie jesteśmy teraz. Polonia! Pozdrawiamy prezesa. <laughs> Siema, Adam. Dobra, Piotr, ile lat tu mieszkasz? Opowiedz i co tu robisz ciekawego w tym mieście, które ma 40 lat dopiero, tak?
Tak, 40 lat. 40 lat ma to miasto. Dokładnie w 1980 roku, jakby powiedzieć, można powiedzieć, że wbili łopatę pierwszą, tak? I zaczęli tutaj wszystko zmieniać. Czy robić, bo tu nic nie było zupełnie. Mieszkam od 15 lat praktycznie. Mogę powiedzieć, co mogę powiedzieć jeszcze? Mam żonę Chinkę, tak? Dziecko mam polsko-chińskie.
Tak.
Tutaj. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy mogę Ci powiedzieć? No, co do tej czystości, którą zobaczyłeś, no to też trzeba jakby przyznać rację taką, że jest to od 6 lat.
Tak, no bo rozmawialiśmy na ten temat właśnie, że bardzo czysto tutaj jest, że byliśmy zaskoczeni też teraz Alą, że idziecie po prostu gdzieś ulicą, chodnikiem, nigdzie papierka nie zobaczycie, jest naprawdę bardzo, bardzo czysto. Także duży plus. Ile ludzi mieszka tutaj?
No, jest około 20, 17-18 milionów mających jakby takie obywatelstwo Shenzhen. Natomiast jest 26 milionów, ponad 26 milionów osób, które przebywa w Shenzhen, tak? Czyli to są osoby, które są tutaj i pracują, tak jak widzicie, to są, oni nie są jakby Shenzhen w dokumentach, no ale są tutaj, czyli fizycznie 26 milionów.
No i w ogóle przed chwilą rozmawialiśmy na ten temat, że tutaj od razu macie, wiecie, za Shenzhen od razu jest Hongkong. I się tak właśnie zastanawialiśmy, czy po prostu można sobie tu przejechać od tak do Hongkongu i nie można. Nie można. I tak samo jeśli byście chcieli przyjechać samochodem stąd do Hongkongu, to też nie. Potrzebujecie mieć specjalne blachy, które mówię, że te blachy są bardzo drogie, tak?
Tak, jeżeli mówimy o samochodach, tak? Czyli samochód, który by sobie chciał przejechać Hongkong, Shenzhen, czyli wyspa i kontynent, no to niestety musi mieć dwie blachy, no i te blachy kosztują w granicach na polskie około od pół miliona złotych minimum.
Tak. Szok, naprawdę. No i widzieliśmy przed chwilą taki samochód. W ogóle co do samochodów też wam pokażę fajne rzeczy. No.
To jest moja firma, ale my wjedziemy, chcę Ci pokazać te autonomiczne,
Taksówki?
nie taksówki, te samochodziki chcę Ci pokazać, bo akurat będziemy mieli z tej strony, wiesz?
Czy najpierw te samochodziki? Dobra. Jak wam mówiłem, tutaj świat idzie do przodu, poszedł bardzo do przodu. Dzisiaj prawdopodobnie przejdziemy się taksówką, bez kierowcy. Zobaczycie, jak to wygląda. Jeszcze są tu samochodziki, które rozwożą też paczki, też nie mają kierowców. Po prostu.
Tak, bo podjedziemy, tam jest, jak pamiętam, jest taki zjazd, gdzie one zabierają, wyjeżdżają, więc możliwe, że coś zobaczymy. Ale tu jest Shinfuna, czyli taki nasz InPost jakby, nie?
Tak.
Czyli taki numer jeden, jeżeli chodzi o dostawy ekspresowe w Chinach, operator. Bo oczywiście są też inni, nie? Ale to jest taki numer jeden. Zawsze jak chcemy, żeby towar był szybko następnego dnia, czy coś, no to jest Shinfun, tak? Oni mają własne samoloty, oni mają własne hale potężne, także jest to bardzo potężna firma, jeżeli chodzi o rynek chiński, nie?
Okej, oni typowo tylko w Chinach, czy na świat puszczają?
Wiesz co, nie wiem, mi się, znaczy, no jeżeli mamy samoloty, to oni no, też robią wysyłki na świat, ale nie wpychałem się w to tak za bardzo, nie.
Nie wiadomo, co? Okej. Dobra. Popatrzcie, tak wyglądają na przykład samochodziki dostawcze. One normalnie jeżdżą tutaj po ulicach, bo widzieliśmy już, jak jechały. W środku paczki zapakowane i dostarczają. I wyobraźcie sobie w Polsce. Jedziecie i mijacie taki samochodzik, który jedzie bez kierowcy i on sobie jedzie gdzieś tam, wiecie, 10 km dalej dostarczyć komuś paczkę i zaraz do następnego, następnego. No, idziemy tu właśnie zobaczyć taką taksówkę, która jeździ właśnie bez kierowcy. Popatrzcie, jak ona wygląda. Na górze się buźka zapaliła. I czeka tu właśnie teraz na jakiegoś klienta. W środku nikogo nie ma.
To jest tak niesamowite, że one jeżdżą bez kierowców, że naprawdę szok. Patrzcie, jaki ziomek. Szyba przetarta. Próbujemy ją zamówić, zaraz zobaczymy, czy się uda. Pomyślcie to, jesteście u siebie w mieście, zamawiacie za taksówkę, przyjeżdża taksówka bez kierowcy, podjeżdża, zabiera was. <laughs> Co tu zrobić? Z czego znany jest jeszcze ten rejon tutaj? Tak? Ogólnie Shenzhen. W Shenzhen jest bardzo dużo fabryk, różnych fabryk, różnych rzeczy, które wysyłają produkty na cały świat. No i dużo ludzi tutaj handluje po prostu. Ja się nie dziwię, no bo to jest naprawdę niesamowity biznes. Jak jesteście dobrze ogarnięci. O nie, myślałem, że ja autobus, ale nie, jednak był gościu. Ale też bardzo <laughs> śmieszny autobus, taki malutki. Jak jesteście dobrze ogarnięci, możecie naprawdę zarobić niezłe pieniądze. O! No, a widziałeś ten samochodzik, tam idzie też bez kierowcy. Ten samochodzik bez kierowcy tam. Patrzcie, to jest ten samochodzik, co przed chwilą wam pokazywałem. Stoi sobie na skrzyżowaniu. Czekajcie, czekajcie, poczekajmy na zielone światło. O, i popatrzcie, jak sobie odjeżdża. Cyk, cyk, cyk. Bez kierowcy nagle się leci. I pojechał. Mocne jest, naprawdę mocne. Takie taksówki też, które jeżdżą bez kierowców, też były w Seulu, w stolicy Korei Południowej dokładnie. Wtedy tam się nie udało nam jej załatwić, ale tutaj teraz kombinujemy, jak to zrobić. Staliśmy schabowem, że już połowę zjadłem. Ogromna porcja była. We wcześniejszym miejscu nie udało nam się zamówić taksówki. No po prostu to jest wszystko na aplikację. I teraz przyjechaliśmy, czy żona Piotra spróbowała nam zamówić, bo ona jest Chinką, to jest łatwiej. On nie mógł przez to, że nie jest właśnie to położenie, ma stąd dowodu. Ale cały czas próbujemy zrobić, bo bardzo się chce przejechać tą taksówką bez kierowcy, bo to jest coś wyjątkowego. Nigdy taką nie jechałem i chcę to spróbować. Co oni tu robią? Patrzcie, co robią z żółwiami. Kaczki sprzedają dla dzieci, kaczka urośnie i się zaczyna problem. Przyjechaliśmy do centrum trochę pozwiedzać i kupić coś. Nasz ostatni dzień w Chinach. Patrzcie, ile tu ludzi wszędzie. Zobaczcie, wszystkie skutery, wszystkie elektryczne. Nie można tu w ogóle w Shenzhen mieć spalinowego skutera. Dobra, wchodzimy do jednego budynku z elektroniką, gdzie można tu kupić podobno wszystko, co by nas tylko interesowało. Także zaraz zobaczymy, co tu mają.
O. Ale chcę sobie gdzieś tutaj kupić takiego jakby Dysona. Tylko nie Dysona innej firmy, ale coś takiego jak Dyson. Tutaj możecie wszystko, totalnie wszystko, co byście nie potrzebowali. Tylko z innych firm. Sprzęt, który wygląda praktycznie tak samo, ale już nie jest sygnowany na przykład tą marką. Pod względem elektroniki. To chyba każdy z Was wie, że Chiny kompletnie przebijają wszystko. A Chiny, Japonia. Japonię dopiero Wam pokażemy. Od kolejnego odcinka będziecie mieli właśnie odcinki. O, tu miałaś, no. Odcinki z Japonii będziecie mieli. Jak mówiłem, lecimy do Osaki, Kyoto i Tokio na sam koniec. No i już znaleźliśmy. To jest taka suszarka lukówka, gdzie normalnie z Dysona kosztuje 3000 zł. Tutaj.
Ja mam...
Co?
To jest zamiennik, nie wiadomo, czy będzie aż taki dobry, ale ja mam jak coś jeszcze Sharka, który jest tańszy i jest super.
No zamiennik. 20 razy tańszy.
1200 chyba kosztuje i jest super.
No tak, no ale tutaj to kosztuje 150 zł. Ten zamiennik, tylko przez to, że nie jest napisany Dyson. Ale zaraz zobaczymy, jeszcze jedno stoisko tutaj jest. Popatrzcie tu. Suszarka taka, co kosztuje bardzo dużo pieniędzy. Tutaj około 40 zł. Tu jest tyle rzeczy ciekawych, że żałuję, że nie mam miejsca w plecaku, bo jest tak tanio ten sprzęt cały. Szok. Za dużo jeszcze nie widzieliśmy tutaj, ale powiem wam, że czekamy też trochę, żeby się ściemniło i chcemy wieczorem sobie pochodzić tutaj po mieście, bo to miasto pięknie wygląda właśnie w nocy. Do Chin jest plan wrócić w przyszłym roku. Nie będę za bardzo zdradzał, co to za plan, ale wtedy wam na pewno bardziej pokażemy te Chiny. Teraz byliśmy po prostu przejazdem. Chcieliśmy typowo zobaczyć to, co widzieliśmy w sumie, czyli Wuhan, czyli góry Awatara. Dodatkowo przejść, żebym ja się przeszedł właśnie tą górą, to znaczy tym zboczem dokładnie. Bardzo marzyłem o tym, żeby to zrobić. No i przy okazji jeszcze Shenzhen. Był plan na fabrykę, niestety na fabrykę się nie udało pojechać. No ale to tak niefartownie trafiliśmy, że akurat dzisiaj niedziela. Ale Chiny były bardzo interesujące. Ale nie mógłbym tutaj mieszkać. Nie ma nawet takiej opcji. No i dojechaliśmy do hotelu. Vienna Hotel. Koło lotniska jest od razu, do tego wisieliśmy. 140 zł za noc. No i tańszy w sumie jaki to był. Ale rano mamy wcześniej lot, także trzeba było. Zostawiamy rzeczy, kąpiemy się, bo trzeba się w końcu wykąpać po podróży.
I ruszamy na miasto. No i ruszamy zwiedzać Shenzhen nocą. Ale co tu jest najważniejszego? Co tu trzeba zobaczyć, jak się jest właśnie w tym mieście? Jest to wspaniały pokaz świateł, który odbywa się 3 razy dziennie, ale wieczorem oczywiście. Czekajcie, już wam powiem, jakie liczby tam są, bo to są szalone liczby w ogóle tego pokazu. Na 43 wieżowcach 1 200 000 LEDów robi niesamowity pokaz, który trwa 15 minut. Jest o 7, 8 i 9 i my właśnie jedziemy zobaczyć ten o 9, bo Shenzhen to miasto przyszłości. Przyjechaliśmy zobaczyć, jak to niesamowicie wygląda. No i zaczynamy wjeżdżać do centrum. Już coraz więcej budynków świeci, ale i tak najlepszy będzie pokaz. Ale ma urąbaną szybę. O, patrzcie. Nie, no to jest z obydwu stron. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, patrzcie tutaj.
Underneath my clothes, I'm always naked, always naked. Like a street cat, I feel the wind against my skin. I wanna love ya, I'd love to love ya. I would do anything, but where do I begin? Inside my mind, I'm always lonely, always lonely. Like the man on the moon, I am 1,000 miles away.
No i kierowca nas przywiózł w takie miejsce. Nie wiem, czy jesteśmy w dobrym, czy nie. Bo już po drodze była miazga po prostu, co tu się dzieje.
Źle to nie wygląda.
Nie, to jest po prostu szaleństwo jakieś. Co oni tu wymyślili? No miasto przyszłości, moi kochani. Sytuacja jest taka. Kierowca nas wysadził i mówi tu. No i jesteśmy i nie wiemy, gdzie mamy iść. Wiem, że to miała być jakaś miejscówka gdzieś tutaj, gdzie się idzie oglądać te światła. Zaraz trzeba po prostu kogoś zapytać i damy radę. Ja wam powiem tak, to co widziałem z samochodu już mnie satysfakcjonuje. Totalnie. Dobra. Zaczepiliśmy takie dziewczyny, które wyglądały nam na takie, które mówią po angielsku i się udało. Powiedziały nam, gdzie mamy iść. W okolicy po prostu Shenzhen Museum. I stamtąd super to widać. A że mamy 10 minut, żeby tam dojść, to musimy się śpieszyć.
Ale fajnie. To jest tak niesamowity widok. Ja wiem, że ktoś może sobie powiedzieć, a świecą światełka. Może dla niektórych tak, ale dla innych to jest coś wspaniałego. W ogóle, żebyście wiedzieli, to jest najwyższy budynek. 118 pięter ma. Można iść sobie tam na rooftop do restauracji. Dość droga podobno. No, dobra, idziemy, bo nie mamy dużo czasu. A nie chciałem, żeby nas to minęło, bo to jest ostatni dzisiaj. No, to stąd, bo wszystko dookoła widać.
Mhm, właśnie takiego miejsca szukaliśmy.
Pięknie.
Idealnie.
Jesteśmy w coraz lepszym miejscu. Patrzcie, tu wszędzie, wszędzie dookoła to się dzieje. Wow. Z każdej strony, gdzie się nie odwrócicie, jest show. Przecież się zaczęło, ale teraz się zacznie.
Shenzhen to jedno z najszybciej rozwijających się miast na świecie, często nazywane miastem przyszłości. W ciągu zaledwie kilku dekad przekształciło się z małej rybackiej wioski w gigantyczną metropolię pełną nowoczesnych drapaczy chmur i technologicznych innowacji. Miasto jest globalnym centrum technologicznym, w którym swoje siedziby mają największe firmy, takie jak Huawei czy Tencent. Shenzhen wyznacza trendy w projektowaniu Smart City, oferując zaawansowaną infrastrukturę, autonomiczne pojazdy i ekologiczne rozwiązania przyszłości.
Dawno nie miałem tak, że nie mogłem się na coś tak napatrzeć jak tutaj. Ale świat idzie do przodu. Wszystko tak super to, wiecie, tak zgrać ze sobą, żeby w tylu osobnych budynkach robiło się takie super show wieczorem. Cudowne, naprawdę. Cieszę się, że to zobaczyłem i cieszę się, że się nie zawiodłem, bo to właśnie chciałem zobaczyć w Shenzhen. Dobra, starczy może tego. Chociaż ciężko od tego wzrok odciągnąć. Co nie? To tak jak ja od ciebie. Ciężko wzrok odciągnąć. Mua.
Powiem wam tak, ogólnie oceniając to miasto, to jest naprawdę bardzo ładne miasto. Ładne i czyste. Nie ma nigdzie śmieci. Zdecydowanie z tych miast, które jak na razie widziałem w Chinach, to mogę powiedzieć, że tutaj, szczególnie centrum, jest najładniejsze. Teraz mamy jeszcze misję znaleźć coś na kolację. 6:15 i taki poranek nas wita. Piękny wschód. Właśnie sprawdziliśmy, jaka pogoda ma być w Osace. Ma być dzisiaj 23 stopnie i tylko słoneczko. Także idealnie. No i jesteśmy na lotnisku. Zostało nam półtorej godzinki do odlotu, także musimy troszkę ruszyć, bo trochę korki były. Mimo tego, że spaliśmy przy całym lotnisku, to i tak staliśmy w korkach. Ale była kolej, abyśmy chyba nie zdążyli. Na szczęście wpuścili nas bokiem, żebyśmy sobie szybko przeszli. W ogóle powiem wam, że lotnisko tutaj bardzo ładne. Szczerze wam powiem tak. Indie, jak Indie? Indie to dopiero będą za parę dni. Chiny, spoko, ale na parę dni.
Na parę dni.
Parę rzeczy nie do przejścia po prostu. To jak zobaczyłem, jaka ładna, elegancka pani wychodzi z bramy i zaczyna charkać.
No. Harczenie, pierdzenie, smarkanie, bekanie.
Mlaskanie. Ja naprawdę po pobycie tutaj nauczę się jakichś nowych rzeczy. <laughs> Śniadanie w Chinach. Szczerze powiem wam tak, że tutaj się tak źle żywiliśmy. No kurde, muszę brodę zafarbować. Tak się źle żywiliśmy pod względem tego, że jedzenie nam tu bardzo nie smakowało. <laughs> Znaczy, smakowało i nie smakowało, powiedzmy tak. Przeważnie jak coś wybieraliśmy, chcieliśmy coś spróbować, to było po prostu niedobre. Nie pasowało nam. Tak jak wam mówiłem w jednym z odcinków, wielu z nas, którzy to oglądają pewnie, lubią chińską restaurację, ale jedzenie w Chinach, a to, co zjecie w Europie albo na świecie, to są dwie różne kuchnie. Bo ja byłem nauczony jedzenia, chińskiego jedzenia, bardzo lubiłem jeść w takeawayach chińskich, które były na przykład w Anglii lub gdzie indziej w Europie, ale to byli ludzie z Hongkongu, ponieważ tak jak wam mówiłem, Hongkong był kolonią brytyjską i ta kuchnia się od siebie różni. Ona się naprawdę od siebie tak różni smakami, że tutaj to w większości po prostu chodziliśmy jeść jakieś, nie wiem, KFC, McDonalda albo coś, gdzie ja McDonalda nie lubię po prostu, ale jak nie miałem wyboru, to wolałem iść do McDonalda już zjeść.
I po prostu no nie podchodziło mi to jedzenie. Kompletnie. Dlatego największym plusem jest teraz to, że lecimy właśnie do Japonii. Pierwszy przystanek Osaka. I tam będzie tak pyszne jedzonko, już nie mogę doczekać takiego świeżego sushi robionego, po prostu krojona rybka. No to będzie cudowne. Co nie? Właśnie opowiadałem o tym jedzeniu tutaj.
Tak, ja nie mogę się doczekać. Powiem wam, że ja się spodziewałam, że w Chinach będzie lepsze jedzenie, a patrząc, co oni tu jedzą i w ogóle, no nie podeszło nam, nie podeszło.
Najgorzej było, jak się patrzyło, co oni jedzą.
No, nie.
I jak oni jedzą. Jedzą tak.
Właśnie chciałam też to, ale tutaj jest mięso i ja się boję, co jest z tym mięsem.
Znaczy... No. Oni jedzą naprawdę wszystko. Wszystko, wszystko. Jak pokazać, że Chiny są daleko do przodu?
Przyszło.
Pani przyszła do nas, jemy sobie, ona się pyta tak. Lecicie tym samolotem? No my nie wiem. Ona wyciąga, pokazuje Ali zdjęcie.
No, zdjęcie.
Lecicie. <laughs> Boarding się zaczął, idźcie już tam. Mówię, o dobra. Will be fine. Ten, o, okej. Okej, thank you. No dobra, przyszło, powiedziała, że mamy jeszcze 10 minut, żebyśmy sobie dokończyli jeść. No i moi drodzy, wylądowaliśmy właśnie w Osace. W Japonii spędzimy tu parę dni. Będziemy w Osace, w Kyoto i w Tokio. Także pokażemy wam naprawdę piękną stronę Japonii. I oczywiście coś ciekawego też opowiemy. W samolocie, no cóż, jak się leci ludźmi, którzy kochają charkać, pierdzieć, bekać i tak dalej. Sami sobie to określcie. No lot nie był miły. Jeden gościu charkał co minutę. Straszne, naprawdę, no ale no cóż, taki naród. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, pamiętajcie o tym, że zostawić subskrypcję. Jeśli nie widzieliście jakichś wcześniejszych odcinków z tej serii, to serdecznie polecam zobaczyć. I zapraszam na kolejne odcinki z Japonii. Pozdro!